Ho, ho, ho! Mikołaj, elfy, śnieg, prezenty! Święta to niesamowity czas. Trudno o bardziej radosny i zachęcający do zabawy okres w roku. Ze zniecierpliwieniem oczekujemy widoku pierwszej gwiazdki, nakrywania do wigilijnego stołu i pakowania prezentów. Właśnie dlatego, z myślą zarówno o dzieciach, jak i dorosłych, powstał nasz wyjątkowy pakiet Magia Świąt, przeznaczony dla wszystkich od 6. roku życia. Odkryj w sobie dziecko i wraz z najmłodszymi przenieś się do niesamowitej zimowej krainy. Zmierzycie się w turnieju na śnieżki. Zrobicie aniołka na śniegu. Słyszycie ten dźwięk? Aż skrzypi pod stopami. Halo? Halo? To nie koniec zabawy. Czeka na was lepienie bałwana i figle wśród śnieżynek. Połączcie siły, im nas więcej, tym weselej. Bezpieczna i pełna radości zabawa to nie wszystko. Przed nami najbardziej rodzinny i kolorowy czas w roku. Święta Bożego Narodzenia. Przed wami wiele zadań. Tworzenie świątecznych dekoracji, ubieranie choinki oraz pieczenie pierników. Poczekajcie! Ktoś chyba potrzebuje naszej pomocy. Ach, to Mikołaj i elfy! Mają kłopot z dostarczeniem prezentów na czas. Wesprzyjcie ich, na pewno się odwdzięczą. Pakiet Magia Świąt dostarcza małym i dużym mnóstwo radości. Buduje przyjemne skojarzenia, pobudza ciekawość i zachęca do aktywności. Najmłodsi kształtują spostrzegawczość, gibkość i szybkość reakcji. W toku 15 magicznych rozgrywek dzieci zdobywają wiedzę dotyczącą świąt Bożego Narodzenia, przygotowań do Wigilii oraz bezpiecznych zabaw na śniegu.